Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło w sezonie trzecim rozdziału 5 w Fortnite, a zmieniło się mega dużo. Zaczynając od tego, że na mapie jest biom pustynny, którego tutaj nie widzicie, że są modyfikacje pojazdów, 3 nowe bossy, a zmodyfikowaną G-klasę widzicie tutaj. To jeszcze mnóstwo innych rzeczy. A więc zapraszam na film.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie.
I jeszcze chciałem Was prosić o zostawienie suba na kanale, ponieważ wbijamy 1000 do końca roku, przegramy Zulianka i fajnie by było, jakbyście też zostawili lajka. Patrzcie, poproszę Mopsia o zejście na fotel kierowcy. Patrzcie to, bo to jest cud. A do pojazdów macie teraz normalnie modyfikacje, które możecie mu montować przez wjeżdżanie w specjalne kostki do modyfikacji, takie skrzynki. Można na przykład zamontować granatnik na dach dla pasażera i bombardować wszystko, co chcecie. Możecie zamontować na przykład taki kolczasty zderzak, jak na przodzie naszej G-klasy. I ogólnie jeszcze wiele rzeczy. Z nowych broni mogę Wam pokazać ich naprawdę sporo, ale rzeczą, którą mogę Wam pokazać od razu, bo ją mam w tej rundzie, jest kusza Bum Bum, która jest też dostępna od bossa w wersji mitycznej. Jest to zwyczajna kusza, z tym, że po prostu zostawia za sobą czepiak, który, jak wiecie, wysadza wszystko. A to są nitropięści. Nitro jest ważnym słowem dla tego sezonu, ale nitropięści to jest coś mega. Spróbuj jeszcze poklikać inne przyciski, bo jest taki cios podbródkowy, taki mocny. Taki do góry, że lecisz. O właśnie! Ogólnie są do przemieszczania, ale raczej mało biją. Ogólnie greccy bogowie nie wyszli z gry. Ale jest jeszcze dużo innych rzeczy, na przykład karnet i jeszcze inne nowości, które naprawdę chcę wam przedstawić. Co jest koronka? To jest koronka. Kusza. Kusza! Bum! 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 Aha. No tak. Mityczne rękodzieło. Jest dostępny teraz na wyspie Lutu. Ale wszystko pokażemy wam już w następnej rundzie.
Ten chłop miał 3 medaliony. Tamten jeden, co tam był. 3 medaliony i koronę. Dobra widzowie, na początek zadania, które były zadania na misję, zmieniły się w zadania dnia, które możemy wykonywać przez cały dzień różne. I widzicie, za to zdobywać bonusowe expy do naszego karnetu, który również się zmienił i to na lepsze moim zdaniem. Wrzucił na przykład karabin Egzekutor, którego mogliście zdobyć jeszcze nie jakiś czas temu, ale w pierwszym sezonie. Ale jest jedna rzecz, która zasmuci większość osób. Nie wiem, może niektóre osoby odejdą przez to z Fortnite'a. Usunięto snajperkę. Szczerze dla mnie to jest duży błąd ze strony Epika, ale nie mi to oceniać. Tak zadecydowali, to tak jest. W każdym razie biom pustynny. Mamy 3 nowe miejscówki. Dodatkowo szpanerski step zmienił się w spustoszony step. A mamy tak, nitrodrom, tak. Potworny przyczółek i ryzykowną rafinerię. Ale widzieliście tam jednego bossa, który się aktywuje po 2 minutach i zawsze jest na nitrodromie. Dwa pozostałe bossy, które zostały dodane, mogą być w swoich miejscówkach lub jeśli ich tam nie ma, możecie się spodziewać, że jeżdżą po mapie w swoich pojazdach. Bo pojazdy też doczekały się, jak wiecie, wielu zmian. I tutaj właśnie jeździ potworna ciężarówka z autem i to jest jeden z bossów. Nie wiem co prawda który, ale to chyba megalodon. Megalodon jest jednym z bossów w tym sezonie. Jest dużo tutaj ludzi strasznie, widzę. Modyfikacje do pojazdów to jest coś mega mocnego. Patrz, bratku, tutaj, tutaj, tutaj. No bo tam. Gdzie jest ta skrzynka? Jak głupio bym zginął. Jest coś. He. Widzicie, mopsio już z działkiem zamontowanym rusza na bój, który nie jest łatwy, trzeba przyznać. No. I tak się fajnie likwiduje ludzi. No dobra. Możemy ruszać już w pościg za bossem. Ja siądę na wieżyczce. Uwaga! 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 Boss jedzie tędy.
To jest ogólnie działko z karabinem maszynowym i widzę tam typa. Ty. Boss, aktualizacja jest tutaj. Będę ci update'ował, póki nie będziemy jakoś bardzo blisko. Już jesteśmy w sumie. Gdzie jest tutaj jego wóz? A bardziej dwa wozy. Ciężarówka! Obijać! Tak teraz wygląda Fortnite. Przejedź go raz! Widocznie nowi bossowie lubią heavy metal. Gdzie jest jego auto? On już tutaj jest! Goń go! Już nie ma swoich... Widzicie, nie ma już swoich tych podwładnych. Więc w sumie jest łatwym celem teraz. Tam jest! Uważaj, jak jeździsz. On ma ogólnie bardzo dużo HP. Trochę go obijemy. Naszą pancerną G-klasą. Jedź to! Nie mogę ci tego rozwalić. Jedź! Jedź! Tego się nie rozwali. Jedź! Ty jesteś na wieżyczce. Jedź! Dobra, wsiadaj. Jestem na wieżyczce. Jedzie tu! Już zbijam go. Wysiadł! Najpierw tego teammate'ika trzeba mu zabić. Nie będzie to problem. Megalodon! Możemy w sumie wysiąść. On nie jest takim zagrożeniem, szczególnie, że już maloła.
Daj mi przedstawić, ja biorę... Patrz, bierz co chcesz. Medalion Megalodona. Dopóki masz ten medalion w ekwipunku, jesteś pod wpływem nitro przez nieograniczony czas. Czyli w skrócie ciągle mam naszą nitro. I mogę rozwalać rzeczy bezproblemowo. W sumie możemy pojechać na dwa pojazdy, ale pojazdy są teraz takie zbugowane, że no trudno trochę się je prowadzi, ale w każdym razie i tak są mega mocne. Myk! Granatnik jest moim zdaniem lepszy od pistoleta maszynowego. Śmiesznie się nim można pobawić. Mamy medalion Megalodona, ale jest jeszcze sporo medalionów. Mamy też jego auto oczywiście. Nitrobeczka to kolejna śmieszna rzecz. Czy tam jest jakiś typ? Tak, tam jest typ! Goń go! Niech posmakuje. Naszej G-klasy. Co prawda te granaty biją tylko po 70. Ale dobra. Ale jazda. Jedź tam na nich. To są najmocniejsze auta w grze. Te od nich. Jeszcze jego teammate'a trzeba dowalić. Myk! Są powaleni. Dobra, wysiadamy, zebrać lód. Tam się nawalają, dobra. Wsiadaj! Kierowco, bombowco. Kierowco, bombowco, wsiadaj. Trzeba czasem sobie samemu radzić. Ale wolałbym nie. Myk! Ale to było wymierzone. Dwóch mniej. Dobra, jest 5 likwidacji. Co rada niby mam 4, ale to jakoś źle liczę. Wow! Tu mamy taką obręcz nitro. Śmieszną w sumie dość. I wjeżdżamy na tereny dość pustynne.
Siu! My. Pojedźmy może na nitrodrom. O kurczę, będzie bitwa. No, jedź tam, jedź tam. Bitwa samochodowa. Szybcy i wściekli. Jaka akcja! Tutaj samochody odgrywają większą rolę niż do tej pory w całym Fortnite. Jo! Tutaj woda, widzicie, krzepnie. Tu wody nie będzie niedługo. Jedź na bitwę! Tam, gdzie słyszysz pociski. Jo! To jest piękne. To, jaką rolę odgrywają teraz te pojazdy, jakie bitwy można na nie toczyć, to jest piękne. Bierz to. Albo nie, bo to jest chyba pistolet maszynowy. Wolę granatnik. Jedź bliżej. Podra podjechać tą bestią jeszcze bliżej. Tak to wygląda. Rękawice. A bardziej nitro pięści. To jest coś pięknego. Wsiadaj. Na nitrodrom. Nie mam słów do tego sezonu, jaki on jest dowalony. Na pewno lepszy od poprzedniego, to jestem pewien. I o to się nie martwcie. Tutaj jest tak. Na nitrodromie, witamy. To tutaj mamy najfajniejsze ulepszenia dla pojazdów i najciekawszą bitwę. To takie centrum, a bardziej takie koloseum postapokalipsy. Ciekawostka, jak strzelicie przez tą obręcz nitro, to pocisk również dostaje nitro. To jest ciekawe. Ale tak się dzieje. I pocisk po prostu leci dużo dalej.
Ej, tu jest lód. Możesz wziąć sobie nitro pięści, bo już mam. Rozumiecie, tak wjeżdżać w ludzi. To jest takie mocne. To jest przekozackie. Siup. Nie mam ładunków, co prawda. Trochę trzeba czekać na odnowienie ich. Ale można nimi też normalnie bić, co nie zużywa ładunków. A oto strzelba bojowa. Nowa strzelba. Do której słów nie mam. Jest trochę podobna do, widzicie, naszego obecnego, do obecnej strzelby pompki młot, lecz jest ona nieco inna, z tym, że działa na większy dystans. Ale i tak te granatniki to jest coś, za co naprawdę będę dobrze wspominał ten sezon. Te pojazdy teraz zyskają taki sens. Wiadomo, wcześniej fajnie było jeździć sobie pojazdami, ale kiedy już masz taką różnorodność dla nich, kiedy możesz zmienić z nimi wszystko pod swoją korzyść. O, a to jest nitro w płynie, którego możecie użyć, żeby zdobyć nitro na jakiś czas. Ale ja mam nitro cały czas, bo mam ten medalion. Prowadzimy? Jedziemy dalej. Siu! Do końca rundy. I jeszcze dalej. Tam są, tam są. Myk, już obu poszło. Tu słyszałem zipa. Ziplina. Chwilę, bo muszę sobie podpiąć do kompa ładowarkę. Dobra, jedźmy. Tu jest jeszcze ktoś. Jedź, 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 jedź. Gaz, gaz, gaz na górę. Widzisz? Jeden dead. A drugi już tryharduje karnet i zdobył jednego skina.
Ale mocny jest ten sezon. Ale jest jedna rzecz, która nie jest ciekawa, oprócz tego, że usunięto snajperki. Nie wiem, czy już to mówiłem. Że usunięto również jedną miejscówkę, żeby zrobić miejsce dla tych nowych. I były to szermiercze sady, których już nie zobaczymy. Ale za te rzeczy, które tutaj się stały, myślę, że warto były poświęcić te sady, jednak nie latałem tam za często. Ja dalej walę. Oni mają pistolet maszynowy, wiesz? Wiecie, bo oni mają PMA wbudowanego na działko. Bo jest działko pistoletu maszynowego oraz działko właśnie granatnikowe, takie jakie my mamy. I kolejny team załatwiony, tam jest medalion. Chcę wam pokazać kolejny medalion. Jak coś. Kusza bum bum już widzieliście, ale wezmę. A to pani Ringu Szramy, czyli ta, która jest tam na Nitrodromie. Ej, ale ja muszę przeczytać widzom. Daj, daj na chwilę. Twoje bronie mają nieograniczoną ilość amunicji i zadają większe obrażenia. Także mamy po medalionie i jeszcze trzeci. Ogólnie to Cerber i inni dalej są, jak coś. Ale nie mają medalionów i nie musisz ich przyzywać obecnie tymi kolumnami. Dobra, dalej, daj, jedziemy. O! Kolejni! Każdy teraz jeździ autem, jeju. Co się z tym Fortnite stało? Kiedyś to byłoby nie do pomyślenia. Patrz, oni już mają loła. W sensie ich auto. Nasze zresztą prawie też. Ale ich już na pewno. Po jaki low? Pali się! Gdzie ich wywiało? Ej, mam spray naprawczy tam. Czekaj, musimy naprawić. Bo możemy teraz naprawiać pojazdy. Chodź! Oj, dostałem snajpę. Czekaj, jeśli chcę naprawić to. No i pięknie. Nie pomożesz ani nie. Nic nie zrobisz. Chodź do mnie. Dobra, masz pięści na szczęście.
Porobiłeś ich? 16 killi mamy teamu. Z czego ja 12 w tej rundzie. Staw mnie na nogi. Gdzie nasz wóz? Który nam całą rundę uratował. Gdzie jest wóz? Można... Czekaj! No stój! Patrz! Dostaje on HP? Dostaje, widzisz? Bierę to dalej. Tylko czekaj, bo ja nie mogę się uleczyć. A nie mam czym. Nie mam czym się uleczyć. Ale potrzebujesz granatnikowego pewnie. Więc wsiadam. Jest 6 osób łącznie z nami dwoma. Dobra. Apteczkę muszę sobie wziąć. Palnik naprawczy to jest kolejna super broń. Jak już macie te pojazdy, on naprawdę dużo leczy pojazdom i też naprawdę dużo im pomaga. Jo, ej! Wywaliłeś mnie w kosmos! Daj mi wsiąść do tego pojazdu. No już jedź, jedź, jedź. Gaz, gaz, gaz. Ja mam 52 HP. Wsiadam na granatnik. Jeden team. Jeden team. Jeden team. Powtarzam, to jest tylko jeden team. Przyczajka. Można tak... O! Patrz! Tak z katapulty walić. My tu robimy miszmasz. Ja potrzebuję się wyleczyć. Zjem sobie kapustę. Jedzcie kapustę, dzieci. Kapusta jest zdrowa. Reboot! Jedź tam! Oj. To bratek ma szary pistolet. Tylko jedź, jedź. Gaz, gaz, gaz.
Gaz, gaz, gaz. Do strefy, nie bój się. Nie, nie chcę, żebyście dusili w strefie. Jedź tam. Załatwimy ich, zanim zginiemy. Tam są. Widzę ich. Tam. Tam! Tam są. Jedź tam. Wiktorii! To jest wygrana! Tu jest chyba. On jest w sejfie tym. Wchodzimy tam. FBI! Open the doors! Proszę Państwa, pierwszy win w nowym sezonie. <laughs> Brawo my! Juhu! Pięknie! Jeszcze Wam tylko pokażemy karnet bojowy. O, patrzcie, mamy nową parasolkę. Parasolka ze złomu. Fajna, bo nie powiem. Tylko tu jest informacja, że przyznali niewłaściwą parasolkę, więc pewnie mi ją zmienią. Ale ten jest serio ładny. No i patrzcie ten karnet. Jest tu, widzicie, dużo rzeczy. Na przykład dużo różnych skinów, ale to polecam sobie też samemu obczaić. Mam fajną emotkę. Fajne graffiti, fajne wszystko. Ten sezon naprawdę mnie pozytywnie zaskoczył. Nie wiem jak was, ale to już sami ocencie w komentarzu. A ja póki co żegnam się z wami. Mówił xCzambax. Narka.